To wszystko tchnęło taką autentycznością, no bo to nie było wymyślone, to nie było, wiesz, przepracowane. Jak ktoś wejdzie, zdejmie obrączkę, to pamiętaj, żebyś zaimprowizował, żebyś powiedział wielką odę do miłości, no cokolwiek. Nie, po prostu nawet nie wiesz, jak się zachować. Więc krzyczysz emocjonalnie, ła, co się tu dzieje, co się tu dzieje. I taki był ten pierwszy finał. No, telewizja zrobiła to i cała ekipa rewelacyjnie. Myśmy się wszyscy cieszyli, darliśmy się, tam był hałas niesamowity.
Proszę tutaj szybko czekać. Ten faks przed samym momentem, kochani.
To było coś, co zmieniło raz na zawsze Polskę, bo tu nie chodzi tylko o medycynę i o to, że ludzie otworzyli swoje serca i kieszenie. Tu chodzi o to, że ludzie w tym momencie dali całe swoje serce do przedsięwzięcia, które stworzył Jurek. I my gdzieś tam je też stworzyliśmy, ale to jednak on stworzył, którego celem była prawdziwa, fundamentalna zmiana Polski. Tego, jak my możemy się zachowywać, jacy my możemy być naprawdę.
Cała ta akcja, którą rozpętałeś, cudny oszołomie, uprzytomniła naprawdę wielu, wielu ludziom w naszym kraju, że tak naprawdę to chyba nikt nie jest sam, że po prostu jesteśmy razem i że tak łatwo się nie damy. Naprawdę jesteśmy razem i kto wie, czy to nie jest większy skarb niż te setki milionów, miliardów, które zbieramy. Jurek, Walter, Agata, dziękujemy wam za to.
Kochamy cię, Jurek!
Dziękujemy wam za to gorąco.